E, Pierwsza połowa, pierwsze dwadzieścia minut ciężkie. E, Dostosowaliśmy się do pogody też. Ciężkie warunki były. Te pół, pół godziny po strzeleniu bramki było już w porządku. Ułożyliśmy sobie mecz. Na drugą połowę wyszliśmy, strzeliliśmy na dwa zero i się zaczęło układać. Przeciwnik już zmęczony, trzecia bramka, czwarta. No i było spoko.
Sezon, myślę, możecie uznać za udany, bo zdobywacie okręgowy Puchar Polski po nieudanym starcie w tym sezonie na początku, później złapaliście wiatr w żagle i kończycie na dobrym miejscu w grupie mistrzowskiej.
Oczywiście początek sezonu był ciężki. E, Jakoś nie potrafiliśmy wejść na tory, zmiana trenera. Pierwszy mecz z Odrą to było bodajże cztery jeden czy trzy jeden, wygraliśmy. I później już poszło, było ciężko, do końca walczyliśmy. Ostatni mecz decydował dwa zero z Szańcem, spoko. I już było w porządku i później mogliśmy się skupić na pucharze. No i wygrywamy i możemy iść na urlopy.
Jakie nadzieje na przyszły sezon, bo ta liga będzie naprawdę mocna, sądząc po zespołach, które będą występować.
No tak, w porządku. Liga będzie ciężka, reorganizacja, tyle drużyn, jeszcze spada bodajże dobre drużyny z Zdzieszowice. Rekord, nie wiadomo jak z Nadwiślanem, czy się awansuje. No liga będzie ciężka, dużo drużyn, trzeba mieć dużo, du-, dobrą kadrę ułożoną, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.